Talib.
Teraz powinna.
Salam alejkum.
<laughs>
Nie.
Świeci się czerwona lampka z tyłu.
Tak. Na, napierdala.
Talib, to musiałbyś kleknąć tyłem do kogoś, ktoś by tak, wiesz.
Nie, to ty klęknij, weź nóż i mu po gardle przejedź.
No tak jak na tych ostatnich filmach, nie?
No, były filmiki. Ktoś wrzucił z y, właśnie tych, tych muzułmańców, że kogoś rozjebali, spalili żywcem.
Ale też może żeby... Ale...
Masz pierwszego podejrzanego przed sobą.
Ale tak na serio to ja robię jako mudżahedinów afgańskich z lat osiemdziesiątych, siedemdziesiątych.
Hmm. Czy za ruskich?
Przeciw tych, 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 którzy napierdalali się przeciwko Ruskom, tak.
A, pytałem się go co do grupy na forum, nie?
No.
Że spokojnie, tylko trzeba było uważać na te strzelanki, że wiesz, nie spierdolisz mu z forum, nie?
No.
A to jest... Jaka to jest cymka?
Yy, nie, to jest yy, G, G pięć Galaxy.
Galaxy? O, to, to, a to jest te, to jest, to jest takie legenda, słyszałem.
Tak.
To jest legenda nie do rozjebania, słyszałem.
No.
No ale to już mamy medyka, nie?
Tylko na pojedynczy nie dawaj, bo ci nie cofa spustu.
W razie czego, bo to... Bez, nie żeby coś, ale...
Jesteś medykiem.
Spak.
Yy, to nie, że jest najsłabsze uzbrojenie, co najbardziej odpowiadające do medyka, o tak, nie?
No. Bo możesz pobiegać sobie.
Tak, bo, ale w sumie medyk fajnie, bo podleci sobie, policzy do dziesięciu, leci
Spak.
No.
dalej. Ale na tej baterii? Wcale nie jest najsłabszy.
Wykonam swój zawód.
Taki błąd.
Rob... Strzelałem na tej baterii.
Zasięg wzrasta?
Od razu kulki w dniu do góry.
Oj, walą te kulki.
Mm, no dobra, znaczy, się trochę lać chcę, ale generalnie...
Tylko nie wal całą serią.
Ciężko, nie?
<laughs> Jak coś to po trzy cztery kulki seria. Najdłuższa.
Tak, no tak.
Testowaliśmy, więc spoko.
A, i żeby... Taka ciekawostka. Słucham, yy... Zobaczcie sobie afgański rap na przykład. To jest dopiero co.
<laughs> Słyszałem, widziałem.
Co?
Tak?
Wysłałem ci, czy coś?
Yy, na YouTube raz widziałem.
Afgański.
Rap i hip-hop.
No co tam takiego?
Słyszałem.
Czy to, wyobraź sobie, że rapują nie mężczyźni, a kobiety. Najczęściej. Raper, y, y, bo chodzi o to, że one się czują dyskryminowane i tak dalej, tylko że tak dyskryminowane naprawdę. Już to nie, że... To nie są feministki polskie, tak jak u nas.
Bo kobieta nie ma prawa, nie?
To są prawdziwe feministki akurat.
No.
I nie no, nie, teraz, ale Afganistan jest naprawdę teraz na, naprawdę bardzo cywilizowanym krajem.
No.
Znaczy wcześniej też był, tylko że talibowie wiadomo.
Wszystko co tam. Jak chcesz zobaczyć coś najśmieszniejszego, zobacz japoński metal.
Aż kurwa się boję. Nie, ja wziąłem death metal, czek czekoladę kurwa, nie? Że takie nakurwianie, nakurwianie. A ja kocham czekoladę, czekoladę.
No to, to jest też podobne jak też japoński.
No, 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 no.
To kurwa jakieś Japonki w tych swoich cosplayowych jakby strojkach, tych czarnych niby.
No, no, takie nakurwianie, nakurwianie, nakurwianie.
No kurwa, tak, tak.
A taki słodki. Znam to.
To jest tak piskliwy głos.
Give me choco, ten utwór pamiętam, nie? Bo mi polecił ten. Mi polecił ten utwór.
Y, ten, Wiewiór? Nie, żebym sobie zobaczył? No to zobaczyłem, kurwa mać. Ale te, teraz ostatnio tak na kurwiam animce różne.
No też jak patrzałem, to na japońskim metalu nie, nie śpiewają ani nie grają żadni faceci.
Że...
Same dziewczyny.
Tak samo z afgańskim rapem. Nie, nie gra, nie. Kabul Boys, nie, dobra. Je- Jest taki zespół Kabul Boys, który nakurwia hip-hop y, afgański, ale to, to oni są trochę tacy bieberowaci. Nie tak, taki biber, więc kurwa nie, polecam. Y, jeżeli chodzi o Paradise, y, czekaj, jak to było?
Pedałki.
Paradise Divers, y, to się nazywają, to jeszcze okej.